A ja chciałam pokazać Wam takie fajne narzędzie do tworzenia wishlist ubraniowych czy kolaży wnętrzarskich, czyli ShopLook. To jest taka aplikacja, która działa jak medium społecznościowe, można dodawać i pokazywać innym swoje produkcje. O, ja naprodukowałam takich właśnie, takich kilka zestawień, testując tą aplikację. No, można takie kolaże później poprawiać, ale to działa w bardzo prosty sposób. Wchodzimy na puste płótno, klikamy na plusik, tutaj możemy wybrać sobie spośród różnych elementów. O, na przykład wybiorę sobie jakieś akcesoria, dodatki, torebki. Można szukać po słowach kluczowych, po kolorach i po prostu dodawać, o, przeglądać listę, co tutaj jest. Te elementy są pobrane z różnych sklepów, więc można sobie w ten sposób takie kolaże zestawiać. Jak coś nam się nie podoba, to możemy go wykasować, klikając na kosz na śmieci, zapisać sobie jako brudnopis albo opublikować już, czy po prostu zrobić zrzut ekranu, żeby mieć fajną grafikę gdzieś tam do pokazania na Instagramie czy, czy na blogu.